Włącz i zostań z nami.
Syn Boży, centrum naszej wiary. Pod takim hasłem nawiązującym do Nowego Roku Duszpasterskiego odbywają się 43. Wrocławskie Dni Duszpasterskie. Sympozjum rozpoczęła msza święta, której przewodniczył arcybiskup Józef Kupny, metropolita wrocławski.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój niech będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Pragnę bardzo serdecznie powitać księży biskupów, Jego Eminencję księdza kardynała, tak licznie zgromadzone duchowieństwo. Witam bardzo serdecznie siostry zakonne, kleryków. Witam wszystkich prelegentów i słuchaczy tych naszych wrocławskich Dni Duszpasterskich. Bardzo serdecznie zapraszam do udziału w tej Eucharystii. Eucharystia jest dzisiaj ofiarowana właśnie waszej intencji przeze mnie.
Wielce czcigodni uczestnicy Wrocławskich Dni Duszpasterskich, zgromadzeni tutaj w tej katedrze na sprawowanie uroczystej Eucharystii pod przewodnictwem księdza arcybiskupa metropolity wrocławskiego. My też jesteśmy zgromadzeni tutaj na Wrocławskich Dniach Duszpasterskich, by podjąć refleksję na temat wiary. Wiary w Syna Bożego. Wiara jest płomieniem, który staje się tym żywszy, im bardziej się nią dzieli, przekazuje, aby wszyscy mogli poznać, umiłować i wyznawać Jezusa Chrystusa. Ale żeby poznawać Chrystusa, trzeba nosić w sobie też głębokie pragnienie, tęsknotę za tym, aby uwierzyć, aby być blisko Niego. Musimy sobie też uświadomić, tak jak uświadamiał to sobie bardzo głęboko święty Augustyn, że wiara jest darem. Dlatego w swoich wyznaniach napisał: Niech Cię wzywam, wierząc w Ciebie, bo już nas pouczono o Tobie. Wzywa Cię, Panie, wiara, którą mnie obdarzyłeś. Natchnąłeś mnie tą wiarą przez człowieczeństwo Syna Twego i przez służbę człowieka, który mnie pouczył.
W homilii biskup Adam Bałabuch przypomniał m.in., że wiara jest decyzją na całe życie oraz na wieczność. W auli Papieskiego Wydziału Teologicznego zgromadziły się osoby świeckie i konsekrowane oraz duchowni. Łącznie kilkuset uczestników tegorocznych wrocławskich Dni Duszpasterskich.
O zabranie głosu proszę księdza profesora Andrzeja Tomkę, rektora Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu.
Pośród wielu skarbów Watykanu, pięknych obrazów, rzeźb i fresków, napotykamy arcydzieło pędzla Rafaela Santi pod tytułem Szkoła Ateńska. Zdobiący wnętrze jednej z komnat Pałacu Apostolskiego monumentalny fresk przedstawia wspólnotę ludzi rozumu, przyjaciół mądrości. Pod rozłożystym łukiem w samym centrum dzieła na plan główny wysuwają się dwaj główni mistrzowie filozofii starożytnej, Platon i Arystoteles w otoczeniu swoich uczniów. Platon wskazuje palcem na niebo. Jest bowiem prekursorem kierunków idealistycznych, poszukujących sensu rzeczy w niewidzialnym świecie ducha i poniekąd troszkę lekceważącym niedoskonałą rzeczywistość materii. Arystoteles natomiast jako filozof Złotego Środka, poszukujący konsensusu między praktycyzmem a idealizmem, skłaniający się raczej ku empiryzmowi, gestem wyciągniętej dłoni wskazuje na ziemię. Od czasów starożytnych człowiek po współczesność dzisiejszą wydaje się zawieszony pomiędzy światem nieskończonym, niebem, a otaczającą go rzeczywistością. Z wielką radością witam gości przybyłych na 43. Wrocławskie Dni Duszpasterskie we Wrocławiu. Gości, prelegentów i słuchaczy Radia Rodzina. W 50. rocznicę otwarcia Soboru Watykańskiego II Wezwani do świadomego postawienia w centrum naszego życia kościelnego i osobistego prymatu Boga w Chrystusie, zgromadziliśmy się, aby w tych ostatnich dniach lata przeanalizować w świetle rozumu i wiary nasze postawy, cele i sposoby docierania z dobrą nowiną do świata współczesnego, który tak często ulega pokusie, by postawić samego siebie w centrum rzeczywistości, adorując dzieło własnych rąk. Człowiek, gdy traci zasadnicze ukierunkowanie, które spaja jego życie, gubi się w wielorakości swoich pragnień, wzbraniając się przed oczekiwaniem na czas obietnicy, rozprasza się na tysiące chwil swojej historii.
Pierwszy z trzech dni sympozjum poświęcono m.in. tematowi wcielenia, któremu swoje wykłady poświęcili biskup profesor Ignacy Dec oraz ksiądz profesor Mariusz Rosik.
Ekscelencje księża arcybiskupi, księża biskupi, magnificencjo księże rektorze, któremu dziękuję za zaproszenie do podjęcia tej refleksji, wszyscy drodzy słuchacze. Żeby podjąć tak szeroki temat, szeroką problematykę, tajemnica wcielenia w ludzkiej postaci, to trzeba znaleźć pewien klucz, żeby w krótkiej refleksji nakreślić choćby zasadnicze rysy tego tematu. Trzeba znaleźć pewien klucz i z pomocą przychodzi nam tutaj nie kto inny jak sam papież Franciszek ze swoją encykliką Lumen Fidei. Zawrzemy ją w czterech punktach. Po pierwsze powiemy o motywach wcielenia, po drugie o istocie wcielenia, po trzecie o celu wcielenia i wreszcie po czwarte, ponieważ w tytule tych dni znajduje się przymiotnik duszpasterski, zatrzymamy się przez chwilę nad pastoralnym wymiarem wcielenia.
Wstęp do wykładu. W klasycznej filozofii arystotelsko-tomistycznej wśród transcendentaliów, czyli pojęć zamiennych z pojęciem bytu, występuje transcendentale o nazwie odrębność. Wskazuje ono na oddzielenie bytu jednego od drugiego i jest podstawą do przyjęcia pluralizmu bytowego. Doświadczenie wskazuje, że bytów jest wiele, zarówno realnych, jak i intencjonalnych, myślowych, kulturowych. W świecie, w którym żyjemy, w wymiarze tak historycznym, jak i dzisiejszym, w owej wielności natrafiamy także na pluralizm religii. W dziejach ludzkich pojawiły się różne religie, z których wiele przetrwało do dzisiaj, na czele z wielkimi religiami świata. Wobec faktu pluralizmu religijnego jawi się nieuniknione pytanie, która z religii jest prawdziwa?
Wśród dzisiejszych liberałów i postmodernistów jest nagłaśniany pogląd, że wszystkie religie mają tę samą wartość i wszystkie zasługują na tolerancję. Możemy zatem zapytać, co wyróżnia naszą religię chrześcijańską spośród innych wielkich religii świata. Solidna refleksja nad historycznymi i współczesnymi religiami każe nam od razu sformułować następującą odpowiedź. Religię chrześcijańską wśród innych religii świata wyróżnia centralna prawda, że Bóg stał się człowiekiem, że zamieszkał z ludźmi na ziemi w postaci człowieka, którego historia zna pod imieniem Jezus z Nazaretu. Centralną prawdą wiary wyznawaną w chrześcijaństwie jest to, iż Bóg stał się człowiekiem, że wcielił się w człowieka, pozostając w pełni Bogiem, stając się równocześnie pełnym, prawdziwym człowiekiem. Wcielenie Boga, inkarnacja Boga w Jezusie Chrystusie jest podstawowym wymiarem wyróżniającym chrześcijaństwo wśród dawnych i dzisiejszych religii świata.
Arcybiskup Stanisław Gądecki zapoznał uczestników WDD z nowym programem duszpasterskim oraz wskazał na wagę przygotowań do jubileuszu Chrztu Polski i Światowych Dni Młodzieży w Krakowie.
Fundamentalnym znaczeniu dla chrześcijaństwa i państwa polskiego, jakim było przyjęcie chrztu, stało się impulsem do odnowienia i umocnienia naszej wiary. Hasłem ogólnym dla tych 4 lat tego programu duszpasterskiego są słowa przez Chrystusa, z Chrystusem, w Chrystusie, kropka, przez wiarę i chrzest do świadectwa. Tak wygląda hasło tych 4 lat programu duszpasterskiego. Przez Chrystusa, z Chrystusem w Chrystusie, przez wiarę i chrzest do świadectwa. Otóż pierwszy rok nowego cyklu programu duszpasterskiego przeżywamy pod hasłem Wierzę w Syna Bożego. I teraz tak trzeba by pewnie się najpierw zastanowić nad tym, co to znaczy wierzę w Syna Bożego. Najprościej rzecz biorąc, gdyby jakaś podstawa taka doktrynalna była użyteczna i potrzebna, to można się odwołać do Lumen Fidei. Każdy kapłan ma u siebie encyklikę Lumen Fidei, która na dodatek jest jeszcze taka cienka. Także te wstępne punkty rozpoczynające się od 5 warto właśnie przestudiować, dlatego że one dobrze wprowadzają nas w zrozumienie wartości wiary w Syna Bożego i co to właściwie wiara w Syna Bożego jest.
Odpowiedź na to pytanie znajdujemy właśnie w encyklice Lumen Fidei. Najpierw rusza Ojciec Święty od tego, że w aktach męczenników czytamy taki dialog rzymskiego prefekta Rusticusa z chrześcijaninem Hieraksem. On pyta, gdzie są twoi rodzice? A ten mu odpowiada, naszym prawdziwym ojcem jest Chrystus, a naszą matką wiara w Niego. Naszą matką wiara w Niego.
Wrocławskie Dni Duszpasterskie to okazja do wymiany doświadczeń, poglądów, ale także istotny element formacji duchowej i intelektualnej.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.